Siemanko, z tej strony Czoko, jest się ze mną Nali i witamy was w kolejnym odcinku z gier mobilnych.
Dzień dobry.
Słuchajcie, przed nami dzisiaj rękawica Thanosa. E, tylko że ta rękawica Thanosa może być beznadziejna, więc będziemy się testować, czy ta gra w ogóle do czegokolwiek się nadaje.
Absolutnie.
A zaciekawił mnie sam jakby e, sposób, jak to działa, bo będziemy zbierać te kryształy mocy, więc e, kto oglądał Avengersów, ten wie, kto nie oglądał Avengersów, to prawdopodobnie i tak wie z memów chociażby w internecie, e, a my startujemy, mam nadzieję, że łapka w górę zostawiona.
O. Koniecznie subskrypcja oraz, moi drodzy, na Instagramy. Serdecznie zapraszamy, prawda?
I o, <laughs> patrz, chodzimy nim jak ludzikiem.
Prawda?
Tu, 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 tu.
Um, ale poczekaj, tutaj mamy czas i możemy je zatrzymać.
Okej.
Ej, to jest fajne. To jest fajne. Zobacz, jakby z ka- jakby z każdym kamieniem będziemy dostawać nową moc.
Nieważne.
Chyba że nawet, kurczę, um, z rękawicą Thanosa nie potrafimy grać w grę mobilną.
Powiem, powiem tak. Sama, sam fakt, że są takie moce, jest fajny.
Mhm.
Bardziej problem może być taki, że tutaj się nic nie będzie zmieniało. Po prostu będą wszystkie mapki wyglądały dokładnie tak samo.
Zobaczymy. No przecież hej, ale mamy mnóstwo tych kamieni, prawda? Co najmniej pięć, więc...
Uwaga. Klik. I...
O, dobra, tak dwa razy.
Okej. Dobra.
Poczekaj, a mnie w ogóle jeszcze również zastanawia, co możemy tutaj kupić. Czy są tutaj różne skiny?
Są, zobacz, są różne rękawice.
To pokaż mi.
Iron Mode, Incredible Mode, Claws, że niby Wolverine, Panther, Vision.
O! Tak, ale poczekaj, czy Wolverine nie jest D C, a nie z Marvela?
Nie no, Wolverine, X-Men to jest Marvel.
Serio? X-Men to jest Marvel?
Oczywiście.
O, kurczę, w takim razie się nie spodziewałam tego.
Uwaga, musimy wybrać time.
Time, time, time. Oczywiście, że time.
Dobra. Uwaga, time.
O, proszę bardzo.
Nią.
I... <laughs> Tak, ale dlaczego ty się kręcisz w jedną i drugą stronę?
I patrz, one się ruszają cały czas, tylko że... Bo ja się bardzo powoli, o, powoli się bardzo ruszam też.
Wiesz co, jak na Thanosa, to naprawdę jesteś całkiem taki...
Czym jest reality, że wra...
E, nie wiem, re...
Chyba, że... W... Nie, że wracasz do poprzedniego, czy...
Nie!
A...
Co się zadziało?
Nie wiem.
Nie mam zielonego pojęcia.
Patrz, zakrzywiliśmy rzeczywistość i zrobiliśmy, że nie ma tego jednego tego, okej.
A, dobra, to ma sens!
Klik.
To ma sens!
Bo, bo.
O, dwa razy tylko. Trochę słabiutko, trochę słabiutko.
No, no mamy, mamy tylko dwa T.
Zobacz, ale czy możemy sobie jakoś... O!
E, tam trzeba było reklamę obejrzeć.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Okej, to zobaczmy sobie, jak to dalej idzie.
E, time czy reality?
Um, reality?
Tym razem reality zobaczmy. Uwaga.
Je, albo wiesz co, może to...
Pyk. I co to zmieniło?
Um, tak delikatnie po prostu zakrzywiło, ale to nie było zbyt y, dobrym wyborem.
Niewiele. O, dobra, żyjemy. Power. Czym jest power? Że strzelamy czymś?
Nie, a może jesteśmy po prostu tak mocni, że możemy sobie przejść bez problemu.
A, uwaga.
Przejść bez problemu, wiesz, ale wciąż mamy jakby te nasze moce, które pojawiają się i...
Nie jestem zbyt dobry. Nie byłbym dobrym Thanosem, okej?
No oczywiście, że tak. Nie zrobiłbyś blipu tak na początek może.
Ja bym był beznadziejnym Thanosem i beznadziejnie bym sobie radził jako w ogóle super...
I tak samo córki nie masz, więc...
E, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę, proszę bardzo, pro, pro, proszę, proszę, pro, pro, proszę, pro, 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 proszę, dobra jest.
Przepraszam bardzo. Tak, dokładnie, dokładnie. I ostatni, super, super, super. Poczekaj, czy tutaj musisz gdzieś jakoś klikać, czy w ogóle robić różne rzeczy?
Nie, ono, ono mi samo klika, chyba że coś... Nie, po prostu samo leci.
Nie, po prostu samo klika. Okej, rozumiem.
Zobaczę, co to jest. Up, up, up.
Naciśnij. Aha, czyli tylko i wyłącznie reklama, rozumiem.
Tak.
Okej, w takim razie poczekaj, zobaczmy, ile już mamy waluty zdobytej.
A gdzie... Nie można tego sprawdzić?
Masz tutaj chyba w tym.
O, one są wszystkie za pieniądze.
O! Ale scam, słuchajcie!
Bo tak się zastanawiałem, coś nie jakby...
Tak, jakby gdzie jest moja waluta, prawda?
Jakie, gdzie, w ogóle gdzie my to w ogóle zbieramy? Przecież powinniśmy mieć to jakieś takie y, pieniążki czy coś, ale scam.
No nie? Słuchajcie, w ogóle to o to chodzi, że my nawet nie możemy nic zdobyć w tej grze, tylko po prostu jeżeli chcemy nową tą, nową ym, jakby rękawicę, to proszę bardzo, możemy sobie zapłacić ile tam, dziesięć złotych chyba.
Chwila, ale te iks jeden, iks dwa na końcu to jest niby do czego? Ja myślałem, że to, że to nam powiększa ilość właśnie.
Nie mam zielonego pojęcia. Ja też tak myślałam, ale słuchaj, najwyraźniej to jest to okropny po prostu scam. Więc ja nie wiem, kto po prostu e, wydałby załóżmy dwanaście złotych albo dziesięć złotych, żeby mieć rękawicę tutaj w tej grze.
I, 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 dobra. Nie wiem. To iks jeden właśnie powinno nam walutę powiększać albo pomniejszać. Do...
Tak, zgadzam się.
Nieważne, moi drodzy, i tak zobaczymy, co jest w kolejnych poziomach, tylko czemu on tak powoli idzie?
No bo on, hej, jeżeli byś był wielką y, tą rękawicą i byłbyś bardzo, bardzo, bardzo taki, wiesz, potężny, to też byś chodzi, chodził tak szybko?
Okej.
Przecież jakby to wyglądało? Jakby to wyglądało?
No masz rację.
Potężni ludzie chodzą wolno i patrzą się na, swo- na to, co zrobili.
Zobacz. Mind. O.
O, a, a ta muzyka to czemu? Proszę bardzo, space, space.
E, space?
Ja bym wzięła space.
Space, uwaga.
Tak, zobacz, rozwali nam się. Już się muzyka skończyła jak... Um. Rozumiem, rozumiem. Masz po prostu wielką pasję do robienia efektów. W ogóle zobacz, cały czas mamy y, iks dwa.
Tak.
Jakby to jest coś kompletnie...
No bo, bo dostajemy tylko dwa kamienie. Jakbyśmy zdobyli wszystkie, to byśmy mieli więcej.
A, zobacz, to jest trzy aż. Więc zobaczmy.
Okej.
Y, time czy power?
Eee, time.
Time. Też bym tak wzięła. Bo możemy się tutaj przycisnąć.
Oj, oj.
No idź szybko, bo te kamienie też mają swoją, wiesz...
Nie mają, mają jakiś...
Swój cooldown, tak.
Mają cooldown?
Tak.
Space, mind, mind.
Mind? Jesteś pewien?
Tak. I reality.
Okej, i co też zrobił? Uważaj, bo zaraz może ci się to skończyć.
No, no to mi się nie kończy.
Nie wiadomo tego.
O. Ciekawe, czy będzie można mieć wszystkie kamienie.
A nie jestem do końca pewna, może prawdopodobnie.
Raz, dwa, trzy.
Tak, dokładnie miałeś z tym rację, że jakby ta liczba na końcu zależy od kamieni, które zdobędziemy. Uuu, bonus poziom, bonus poziom.
Uuu, uuu.
Dobra, dawaj.
Dobra, w takim razie.
Weźmy wszystkie, weźmy wszystkie kolorki.
Okej, time.
Czyli y, ten, proszę bardzo, zielony, żółty Czerwony.
Mind. Reality.
Y, teraz... Y, ale niebieskiego jeszcze zdobędziemy, a power jest tam.
Power. O nie!
No i co teraz? Tak będziesz teraz stał?
A, nie zdobyliśmy wszystkich.
No tak mówiłam ci, że trzeba niebieski, bo tam był fioletowy.
No dobra. No dobra, to mogliśmy mieć wszystkie. Mo- czy można to powtórzyć? E, chyba trzeba było się tutaj przebić jakoś.
Nie wiem, chyba raczej nie. No tak, ale przebijamy się, damy radę, daj, damy radę.
Dobra, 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 dobra.
Chyba żebyśmy sfailowali ten level i moglibyśmy zrobić to po, po, od początku.
Dobra, dobra. Ale chyba nie można.
No niestety, chyba nie można.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Zabrakło nam kilku, co?
Może w kolejnym będzie, może w kolejnym będzie.
Nie wydaje mi się.
O, o, co?
O! Co? Poczekaj, dlaczego space? A, możemy to ominąć, okej, tak się...
Czym się po... A, się powiększa, dobra.
A, rozumiem, rozumiem. Wiesz co, co jak co?
Siup.
Ogólnie twórcy gry są naprawdę...
Siup. O, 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 my...
Mają różne poglądy, ale jeżeli chodzi o mechanikę, jest naprawdę całkiem ciekawa, prawda?
Mind. No, bardzo fajnie. Powiem ci ogólnie, gdyby tylko były te pieniążki, można było coś tutaj zbierać. A tak to jest...
No właśnie o to chodzi, że teraz możesz jedyne co zrobić, jakby cel, który osiągnąć w tej grze, to zdobycie wszystkich kamieni, ale z drugiej strony ja bym wolała, żeby właśnie była jakaś waluta, żeby można sobie coś było kupić, żeby na coś zbierać, prawda?
Space, space. Aha, ale jakby, wiesz co, te, te skiny myślę, że powinni to w jakiejś aktualizacji dodać albo coś.
Też mi się tak wydaje. A to jest nowa gra, czy...
E, Mind, bardzo nowa.
A, no to w takim razie na pewno dadzą to może w jakiejś aktualizacji.
O...
I, ale hej, no słuchaj, dwa kamienie to jest strasznie słabo.
Pyk. No właśnie, kurczę, miałem okazję, miałem okazję zebrać wszystkie.
Jeżeli Thanos... Tak, jeżeli Thanos miałby dwa kamienie, to jedyne co mógłby zrobić, to najwyżej zrobić sobie kanapkę.
Może, może będą potem.
Nie wydaje mi się, wiesz? Albo naprawdę trzeba mnóstwo poziomów przejść, aby w ogóle do tego dojść.
Time.
Tutaj, tędy.
Uwaga, pyk. Reality, pyk.
No. I o, to jest całkiem spoko. To jest całkiem spoko, jeżeli ktoś nie wlezie.
E, ja tutaj, ja, ale ja tutaj nie ma, ja tutaj nie mam cienia ani nic, więc ja nie wiem, jak ja jestem blisko tych, tych.
Jeżeli ktoś nie wlezie w śmigło. Ale i tak jak widzisz coś, to możesz się do niego nie zbliżać.
No to muszę, bo muszę, muszę je rozwalić.
Nie wiem, wydaje mi się, że...
O, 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 papa, dobra.
Wydaje mi się, że dałbyś radę. Ja w ciebie wierzę.
O, i zobacz, musimy przejść tędy, tędy.
Tak, tędy. I tędy. I cały czas tylko dwa te.
Dobra.
Cały czas tylko dwa, niestety, kamienie. W ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, w jaki sposób on chodzi. On chodzi tak, jak się te filiżanki trzyma. O tak chodzi.
<laughs> Okej.
No zobacz. Power czy time?
Okay. Power.
Okej, zobaczmy sobie. Rozwalmy w takim razie te...
Power jest fajny, bo power możesz sobie...
Um, wiesz, że po prostu mo- mógłbyś przejść tak o.
Pyk. E, mógłbym.
No tak po prostu.
E, time, space, time.
Um, ja bym space dała przecież. Jakby to ci się...
W sumie masz rację, masz rację, masz rację.
Ale ma mamy na szczęście tę po jakby...
Pyk, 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 pyk.
Tę moc z poprzedniego wyboru, która pozwoli nam przejść, mam nadzieję, bez problemów, prawda?
Tada, gotowe.
Tak, gratulacje. Tak w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, cały czas nie mamy tego głównego kamienia, tego, który był chyba...
On go się, go się chyba zdobywa dopiero, gdy się zdobędzie wszystkie, tak, tak mi się wydaje.
Wszystkie, prawda? Tak, ale czy mi się, czy ja dobrze pamiętam, czy główny kamień był z głowy tego, tego um, chłopaka, jejku, tej, tej czarownicy.
Nie, on miał...
Tak, on miał tutaj w czole.
Tak, ale on miał właśnie inny. To był któryś z tych, to był, nie był żółty albo...
Tak? Nie jestem pewna, już nie pamiętam. Infinity War było tak dawno strasznie.
Któryś był. Któryś był, tak. Da, tak dawno tego nie oglądaliśmy.
Ale właśnie, słuchaj, ten główny, um, ten główny klejnot mnie najbardziej interesuje.
No to poczekaj, może w końcu będzie jakiś poziom. Eee, nie, na pewno nie ten.
A... Okej, to może słuchaj, wydaje mi się, że moglibyśmy troszeczkę tutaj sobie sami ogarnąć i zobaczyć, czy w ogóle taki...
Trochę jak Fall Guys.
I troszeczkę zobaczyć, czy pojawi się po prostu e, poziom, w którym będziemy mogli zdobyć wszystkie.
W sumie masz rację. To jest ten etap, ale poczekaj.
Tak mi się wydaje, tylko poczekaj, musimy sobie zobaczyć. Space jest tam na, na samym...
Czyli teraz musimy wybrać...
Ale tam jest też zielony.
No właśnie. To nie wybierajmy w ogóle space.
Um,
Nie, musimy.
no musimy.
Yy, wybierzmy w takim razie tu najpierw space, a może żółty będzie później.
Ale zobacz, tam jest jeszcze jakby ostatni klejnot w ogóle za, jakby za ścianą.
Czyli tu chyba nie będzie, wiesz? Tu chyba nie, tu chyba nie będą wszystkie.
Zobaczymy. Dobra, weźmy space. Um, ojoj. To chyba był zły w ogóle pomysł.
Okej. Idziemy, jest dobrze.
Eee, nie wiem, czy jest dobrze.
Jest dobrze. I teraz tak.
Poczekaj, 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 zastanówmy się. Pa- popatrzmy sobie, czy coś...
Reality Power... Power.
Dobra, weźmy power. Um, ale coś jest za tą ścianą, czego my nie mo- możemy zobaczyć. To jest takie irytujące. E, proszę bardzo, rozwalaj to, rozwalaj to, rozwalaj to. To tym razem może time?
E, nie, sp-, aha, Space mam.
Space masz.
Time, dobra.
O nie, słuchaj.
Czy coś tam nam się dzieje?
Czy tam jest w ogóle jakikolwiek inny klejnot?
No właśnie.
Czy mi się wydawało? Czy to po prostu był taki jeden ten?
Potrzebujemy czerwonego i żółtego. Nie.
Eee, słabiutko, nie?
No to czekamy na kolejny. Chwila, może tu się da. Zobacz, jest, są dwa czerwono-niebieskie, dwa czerwono-niebieskie. Tu jest żółty, fioletowy, a tam jest chyba fioletowy.
Yy, I tam jest coś jeszcze. Jesteś pewien, że to jest fioletowy?
Tak mi się wydaje.
No dobra, spróbujmy w takim razie.
Zobaczmy. W takim razie space.
Weźmy space. Eee, Okej. Potem weźmy...
Ojoj, to się bardzo szybko porusza.
O, zobacz, tak, to jest to. Bo tu jest power. Bierz power.
Czyli, nie właśnie nie, mind, bo tam...
Nie, ale tu są tak.
Ale power jest potem.
Ale damy radę jakby.
Ale żół-, żółtego nie ma potem więcej.
Ale możesz wejść w obie.
E, aha, dobra, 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 masz rację.
Możesz wejść w obie, zobacz.
Pyk.
Proszę bardzo, to jest nasza, hej, to jest nasza szansa.
Pyk. Pyk.
Mamy zielone i teraz jeszcze czerwo-, czerwona. Czerwona, będziemy mieli tutaj czerwoną.
Uwaga, czerwona, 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 czerwona.
Proszę, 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 dawaj, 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 dawaj.
Tak.
I? E...
Soul!
O! Ostatni!
Okej.
Dusza!
Okay.
Dobra, słuchaj, no to teraz wymiodliśmy.
Patrz na to. Patrz na to, znikły wszystkie.
Tak, dokładnie. I słuchaj, udało nam się w końcu.
Okej. Okay. Czyli rzeczywiście to chyba było, to chyba było ten, dusza to był chyba właśnie ten, co miał vision, tak mi się wydaje.
Tak, tak, też mi się tak wydaje właśnie.
Dobra.
Wygrana, moi drodzy.
Jestem z nas dumna, chociaż ktoś, ktoś prawie w ogóle nie ogarnął.
Wygrana. Udało nam się. Tylko chyba skończyliśmy tę grę, bo tutaj nic więcej się nie da zrobić.
Tak, dokładnie tak.
Jakby uzupełniliśmy wszystkie kamienie i to jest tyle, więc...
A my nawet nie możemy kupić żadnych skinów, więc to jest najgorsze.
Dokładnie, więc to by było tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć!